Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, siódmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słońce wzejdzie o szóstej szesnaście, a zajdzie o siedemnastej trzydzieści pięć. Imieniny obchodzą Felicita, Tomasz i Teresa. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień bycia na fali. Motto na dziś? Cóż z tego, że wiele możemy, skoro nic nam się nie chce. Urszula Zybura. dwieście sześćdziesiąte siódme wydanie Codziennika Motywacyjnego. Zapraszam. Moja mailowa skrzynka to kopalnia tematów do podcastu Codziennik Motywacyjny do Mediteusz Light. Ale w pewnych sekwencjach zdarza się tak, że jednego dnia, no może w upływie trzech, czterech, dostaję kilkanaście maili o bardzo podobnej treści. Z czego to wynika? Nie mam zielonego pojęcia, ale tak było też tym razem. Przez ostatnie kilka dni otrzymałem maile dotyczące strachu i wszystkie brzmią w podobnym tonie. Mediteuszu, co zrobić? Mam wielki strach przed. I tutaj wpisz dowolne wyzwanie, jakie ktoś ma do wykonania. I postaram się odpowiedzieć bardzo dokładnie na to, czym jest strach i czym jest lęk, bo te dwa aspekty ludzkiego bycia na niebieskiej kulce są w wielu przypadkach mylone. Ale posłuchaj bardzo uważnie. Strach to jeden z elementów instynktu. Strach odpala wtedy, kiedy czujemy zagrożenie życia lub zdrowia i to niezaprzeczalny fakt. I wtedy być może nie działamy racjonalnie, ale ten strach każe nam albo uciekać, albo się gdzieś schować, żeby ochronić swoje życie albo zdrowie. I wtedy możemy rozmawiać o strachu. Wszystkie te ludzkie zdarzenia, kiedy masz lęk przed zmianą pracy, przed urwaniem się z jakiejś toksycznej relacji, przed wystąpieniem publicznym i tutaj wpisz jakiekolwiek ludzkie wyzwanie, które może na jakimkolwiek etapie budować uczucie lęku. No jest właśnie lękiem, no raczej dyskomfortem, ale niektórzy nakręcają się w ten sposób, aby odczuwać bardzo silne stany lękowe. Stany lękowe i lęk jako taki może też objawiać się z racji zaburzonego umysłu, czy poprzez jakąś chorobę, czy poprzez jakiś nawyk stosowany niestety zbyt często, który odpala i każe uzupełniać daną substancję, a jeżeli jej nie ma, no zaczyna odpalać nam lękami dookoła. Nerwice i tym podobne rzeczy.
Czyli strach jest tym fragmentem ludzkiego bycia na niebieskiej kulce, który jest odpalany poprzez instynkt. Lęk jest odpalany z jakiegokolwiek innego powodu. I nie ma to żadnego znaczenia, czy to będzie praca, miłość, pieniądze, finanse, niebranie środków psychoaktywnych, czy tam jakichkolwiek innych. Wtedy jest lęk. Albo psychicznych chorób, bo też tak może być. Ale na pewno lęk nie jest strachem. Więc zajmijmy się lękiem. Lęk odpala z różnych przyczyn, tak jak już wiesz, albo przez stosowanie i zaniechanie stosuwa-, stosowania jakichś substancji, albo z szeregu innych wydarzeń i aspektów ludzkiego życia. I czy można zapanować nad lękiem, nad tym stanem, który z jakiegoś powodu cię paraliżuje? Oczywiście, że można. Z pomocą przychodzą medytacje, transy, uważność, joga, wgląd w siebie. I to są te aspekty, które, tu, których możesz użyć natychmiast. One nie kosztują absolutnie nic. Oddychanie, medytowanie, uspokojenie, wgląd w siebie, zapewnienie sobie jakiegoś chwili, jakiejś krótkiej chwili dla siebie, jakiejś przestrzeni, gdzie jesteś tylko ty i nikt więcej. Twoje zamknięte powieki, twoje zdolności do samodzielnego myślenia i toczenia wewnętrznego dialogu w pozytywnym tonie, żeby nie dać się zdominować przez wewnętrznego krytyka. Bo często zdarza się też tak, że jak odpala uczucie lęku, uruchamia się natychmiast wewnętrzny krytyk, który jeszcze i jeszcze i jeszcze to nakręca. Więc zatem co zrobić? Jaka jest szybka apteczka na stany lękowe? Pierwsze z nich to oddechy. Oddychaj pudełkowo. Jak oddychać pudełkowo znajdziesz na moim kanale, znajdziesz na kanale Ratyńskich albo wpisz oddech pudełkowy. Pozwala zatrzymać i uspokoić te rozedrgania, które budują w tobie uczucie lęku. Druga rzecz to jest medytowanie. Medytowanie i nie okazjonalne, takie, że jak ty odczuwasz lęk, to już będziesz medytowała. Nie. Praktykowanie medytacji każdego dnia, rano i wieczorem najlepiej. I podczas tych transów, bo mogą to być wglądy w siebie, ale mogą też być to transe prowadzone albo transe z wizualizacją, budujesz poczucie nieodczuwania lęku, a raczej odczuwania lęku, ale nie pozwalania na to, aby on przejął kontrolę nad twoim życiem. Mam koleżankę, której odpalał paniczny wręcz lęk w momencie, kiedy wsiadała na pokład samolotu. To było coś nie do wiary. Mało tego, dziewczyna wykonywała taki, znaczy wykonuje nadal taki zawód, który zmusza ją do częstego przemieszczania się samolotem z miejsca A do miejsca B.
I na samym początku to było naprawdę bardzo niekomfortowe i dla niej, i dla wszystkich tych, którzy znajdowali się w tym samolocie, bo ona dawała przejąć kontrolę lękowi nad samym sobą. I wtedy nie wiem, czy doświadczyłeś albo doświadczyłaś takiego czegoś. Są ludzie, którzy jak dadzą się ponieść stanowi lękowemu, no to wtedy dzieją się rzeczy niefajne. Patrząc na to z boku, no wygląda to dla wielu przerażająco, bo ludzie myślą, że to są jacyś strasznie zaburzeni, chorzy psychicznie, nieobliczalni wręcz ludzie. A to nie tak. Oni dają tylko, oddają swoją kontrolę swojemu lękowi. Więc w momencie, kiedy zaczynasz wizualizować, kiedy zaczynasz medytować, kiedy y, całe twoje wizualizacje, załóżmy wieczorne, są oparte o to, żeby budować bezpieczeństwo, żeby eliminować lęk z twojej przestrzeni, wtedy zaczynają się dziać naprawdę ciekawe sytuacje w twoim życiu, bo nic i nikt nie jest w stanie tak uzdrowić twojej podświadomości i twojego odpalania lęku, jak ty sam albo ty sama, poprzez właśnie medytowanie, poprzez wglądy, poprzez wizualizację, poprzez, po, w cudzysłowie, programowanie podświadomości, umysłu, oczyszczanie i tak dalej. W wielu przypadkach podczas wizyty na przykład u hipnoterapeuty możesz znaleźć przyczynę, skąd ten lęk odpala, dlaczego odpala i dlaczego jest tak obecny w twoim życiu z takim, a nie innym nasileniem. Co jest triggerem do odpalenia lęku. Ale nie przejmuj się, jeżeli dopadają cię lęki różnej maści, bez względu na to, czego dotyczą, czy pracy, wystąpień, zarabiania pieniędzy, powrotów do domu, otwartych przestrzeni, latania samolotem, kursu kroju i szycia, czy jazdy na łyżworolkach. Jest takie jedno buddyjskie, stare jak Azja, albo raczej jak Wschód przysłowie. Lęk nie istnieje tylko w tych umysłach, które pozbawione są życia. Każdy z nas ma lęki, każdy bez wyjątku, każdy z nas ma uczucie lęku z jakiegoś tam powodu. Jedni zaś pozwalają, aby ten lęk zawładnął nimi, drudzy zaś są w stanie go kontrolować, są w stanie go uciszać, przyduszać, przymykać na niego oczy albo synergicznie z nim żyć. Jak? Jest takie bardzo mądre zdanie, bój się i rób. I to jest chyba kwintesencja tego podcastu, bo wielu napisało, oni napisali o strachu, ale to tak naprawdę był lęk, że mają lęk przed czymś, przed czymś, przed czymś, że przed zmianą pracy, przed powrotem do domu, przed zmianą miejsca zamieszkania, rozpoczęciem budowy domu. Super! Miej swój lęk.
Oswoj go i rób swoje. Zmieniaj pracę, urywaj się z toksycznych związków, buduj dom, zarabiaj więcej, wydawaj książki, fotografuj. Lęk to fragment naszego życia, twojego, mojego, każdego z nas. Jeżeli ktoś ci mówi, że nie ma lęku, to łże. Jeżeli ktoś ci mówi, że pozbył się lęku w stu procentach, to znaczy, że nie żyje. Nie ma ludzi, którzy nie mają lęków, które z jakiegokolwiek powodu mm, mogą w każdej chwili wyjść na powierzchnię. Tylko tak jak ci powiedziałem, jedni zauważają, boją się i robią, drudzy, no właśnie. I o ile medytacja, praktyka uważności, wizualizacja i wszystko to, o czym gadamy na kanale Mediteusz, jest w stanie doraźnie pomagać na lęki, na małe lęki, na jakieś wydarzenia okazjonalne, takie, które gdzieś tam odpalają, ty wiesz, że to lęk i spoko, i przechodzisz do porządku dziennego, bo on odpuszcza po jakimś czasie. To w momencie, kiedy zauważasz, że oddajesz kontrolę swojego życia lękom, stanom lękowym, które się pojawiają nieraz z różnych powodów, to namawiam cię do tego, abyś umówiła się z terapeutą, z psychiatrą, psychologiem. I nie dlatego, że to niszczy twoje życie w jakiś sposób, tylko dlatego, że zapanowanie nad tym w wielu przypadkach jest stosunkowo proste. Musisz się nauczyć pewnego modelu, pewnego zachowania. Ale w twojej głowie skądś powstało przekonanie, że terapeuta, że psychiatra, psycholog to ostateczność, a to nie tak. Bo lęk w twoim otoczeniu skądś się wziął. Z jakiegoś powodu oddałeś albo oddałaś kontrolę nad tobą, nad sobą, tej energii, temu przelotowi. Ale ta osoba, jak terapeuta, jak coach, jak psychiatra, będą w stanie ci pomóc. I znowu będziesz miała swój lęk albo miał swój lęk, ale nie oddasz mu kontroli nad tym, co się dzieje. I wtedy będziesz mogła albo mógł stanąć i tak jak mawiał King, bać się i robić. Robić życie, tak jak żeśmy ostatnio ustalili z Ratyńskim, bo to jest najpiękniejszego coś, co nam się przytrafiło. Móc odczuwać, zbierać doświadczenie, stosować patenty, skille w swoim życiu, rozmawiać z innymi ludźmi, kreować, budować i przede wszystkim samostanowić o sobie. Więc jak masz napady lęku, zrób coś z tym. I nie mówię ci to po to, żeby ha, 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 żebyś coś tam wykonała albo wykonał, tylko zastanów się, czy oddajesz swoje życie w kontrolę lękowi, czy Możesz z nim iść ramię w ramię, bać się i robić. Jeżeli tak, super. Jeżeli oddajesz kontrolę, skontaktuj się z kimś, kto ci pomoże. Być może same medytacje, transy i uważności będą w stanie ci pomóc, ale po co palić czas tak długo? Szkoda życia na to, żeby żyć z takim obciążeniem i każdego dnia zastanawiać się, czy on wychynie dziś, czy nie, czy namiesza w moim życiu, czy nie. Lepiej iść z nim pod rękę, z lękiem, bać się i robić. I to jest coś, do czego namawiam cię z całej swojej mediteuszowej siły. Dzisiaj o osiemnastej trzydzieści wprost z Centrum Sterowania Wszechświatem wielki live. Live z Jarkiem Gucem nad Ratyńską, Ratyńskim, ale live jakiego jeszcze nie było. No live taki, jaki zawsze chcieliśmy zrobić i po części jaki wy jako słuchacze kanałów Mediteusz, Jak Lepiej Żyć, Jarka Guca wymyśliliście, żeby można było zadzwonić i porozmawiać z nami, żebyśmy my mogli odpowiedzieć na pytania, te, które często wpadają do naszych mailowych skrzynek, nie są przez nas po prostu z natłoku informacji zauważane, a potem z jakiegoś powodu przepadają w odmętach kilobajtów. Więc dziś będzie można zatelefonować do Centrum Sterowania Wszechświatem i pogadać ze mną, z Ratyńską, z Ratyńskim, z Gucem. I myślę, że to będzie coś, co będziemy czynić często, bo już widzę po mailach, że wielu ma ochotę zadzwonić. Oczywiście linia telefoniczna będzie jedna, więc z tego, co mniemam, będzie ciężko, ale będziemy półtorej czy dwie godziny, także śmiało. Będziemy, będziemy rozmawiać i będziemy mieli dla was nagrody, różne prezenty i upominki, tylko dlatego, że jesteście naszą cudowną, fantastyczną, wręcz rewelacyjną publicznością. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co i dlaczego. Jesteście najlepsi, cudowni i w ogóle tyle. Czy będą jakieś kody rabatowe na przebudzenie Feniksa? I takich maili dostałem kilkadziesiąt. No więc zapraszam na live. Dziś o godzinie osiemnastej trzydzieści z Centrum Sterowania Wszechświatem coś znajdziemy. Algorytmy sukcesu coraz bliżej, Przebudzenie Feniksa również coraz bliżej. Nie macie zielonego pojęcia, jak, jak rozmawiamy ze sobą. Dzisiaj mieliśmy taką konferencję. Jarek Guc, Ratyńska, Ratyński, ja. Rozmawialiśmy na temat tych wydarzeń, które za chwilę się będą materializowały. Nie macie pojęcia, ile radości, ile nadziei, ile ekscytacji jest w tym, że będziemy się z wami mogli spotkać. Bez względu na to, czy to będzie Feniks, czy to będą algorytmy, czy to będzie live jutrzejszy. To jest coś pięknego. Tymczasem kłaniam się nisko do samej ziemi, co złego to nie ja. Słyszymy się dziś o osiemnastej trzydzieści w live z Centrum Sterowania Wszechświatem, a jutro oczywiście jak zwykle tradycyjnie o szóstej rano w codzienniku motywacyjnym. I pamiętaj, oswój się z lękiem, weź go pod rękę, bój się i rób. I nigdy, ale to nigdy nie daj przejąć mu kontroli nad swoim życiem. Na razie.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.